Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj jestem przy budowie mostu na rzece Orzyc, miejscowość Chorzele. Tu będzie przechodziła obwodnica Chorzel i tutaj w tym roku zakończymy tę budowę. Już jak widzicie, prace są bardzo zaawansowane. Stawiany jest dźwig, który będzie wznosił konstrukcję stalową. Tutaj z tej strony już są podbudowy, te stopy mostu zrobione. Także wkrótce do, mam nadzieję, końca czerwca nastąpi finał tej budowy i będziemy mogli zobaczyć tutaj piękny biały most. Zachęcam później, jak już roboty będą bardziej zaawansowane, do odwiedzenia tego miejsca i zobaczenia na własne oczy czegoś, co niektórzy twierdzili, że się nie wydarzy i do czego nie doprowadzimy, a jednak udało się. Pozdrawiam serdecznie.